Zgadnij, co psuje nawet osiemdziesiąt procent nagrań. I nie, nie jest to aparat, to światło. Jeśli nagrywasz pod światło, tak jak ja teraz, ty możesz być niedoświetlona, możesz być jedną wielką ciemną plamą, a tło za tobą będzie prześwietlone, tak jak widzisz. Wykorzystując naturalne światło, nagrywaj przodem do okna. Ale czasami źródło światła dziennego nie jest wystarczające. Wtedy potrzebujesz oświetlenia. Widzisz? Jest różnica. Do oświetlenia możesz wykorzystać softboxa albo nawet zwykły ring. I wiesz co? Być może znajdą się osoby, które powiedzą, że takie oświetlenie jest niewystarczające, że można by pobawić się bardziej światłem, żeby obraz był bardziej taki trójwymiarowy, żeby nie był taki płaski, żeby stworzyć lepszą głębię i tego typu rzeczy. I owszem, można, ale jest duże prawdopodobieństwo, że tego typu rzeczy po prostu Cię zblokują. Dlatego na początek zadbaj o to, żeby po prostu było dobrze Ciebie widać, a obraz nie był prześwietlony, a cała reszta przyjdzie z czasem. Jeśli nagrywanie Cię przeraża, kamera gryzie, zaobserwuj ten profil po więcej wskazówek, żeby zrobić te pierwsze małe kroki.